Zaraz, czy ten marker nie był niebieski? O, co się dzieje? A!
<laughs> Było blisko. Skup się Sam.
Sam, o mało nie umarłam ze strachu przez twoje żarty.
A psik! To się nazywa magia, Sue. Słyszałaś kiedyś o tym?
Magia? Nie wierzę w magię, Sami.
Naprawdę?
O, co to?
Nie tego się spodziewałem, ale cóż. Czy możesz znowu zamknąć dłonie? Okej, abracadabra.
Co? Fuj, nie będę tego sprzątać.
Ups, gdzie popełniłem błąd?
Mamy to, nasze rekwizyty do dzisiejszego rzemiosła. Sami, czy mógłbyś pokazać mi więcej swojej magii?
Przygotuj się, Sue, będziesz świadkiem moich niezrównanych umiejętności magicznych. Abracadabra. Ups, pozwól, że przyniosę z powrotem te markery. Och, zgadnij, gdzie były.
Założę się, że gdzieś daleko, daleko stąd.
Skąd wiedziałaś? Ene, due, rike, sake i już tygrysa złap za łapę. Hej, jestem pewien, że to było inaczej. Różowy jest zawsze najlepszym kolorem, więc po prostu wezmę różowy. Teraz ten marker zniknie na twoich oczach. <laughs>
<laughs> Sam!
Nic się nie stało. Czekaj, co? Aaaa!
<laughs> Ja też umiem robić magię.
Wiesz co? Dzisiaj nie mam ochoty na sztuczki magiczne.
Czy jesteś tego pewien, Sami? Łóż? O, <laughs> ojejku.
Su, zielony sprawia, że wyglądam blado. Oddawaj różdżkę. Nie radzisz sobie z nią, wiesz? Mam dla ciebie coś lepszego.
A co to jest?
To moja książka sztuczek magicznych. Możesz jej użyć.
Ach, to stąd bierzesz swoje sztuczki. Super! Spójrz, moje ręce są puste, a teraz nie są.
Skąd się to wzięło? To znaczy, ja wiem, ale powinnaś to powiedzieć widzom.
Okej, wsuń marker pomiędzy palce. I nikt tego nie zobaczył, widzisz?
Niesamowite.
I nie zapomnij wykonać kilku magicznych ruchów. To dość proste.
Tak, to jest prawdziwa magia, mówię ci. Hej, jak się tu dostałaś? To zamknięty pokaz. To ty. Ach, cała ta magia sprawia, że jestem spragniony. Wypiłem wszystko.
Aha, akurat tego potrzebuję. Dzięki, Sam.
Mam więcej rzeczy, które możesz użyć. Ups, tylko nie kaczuszkę, nie kaczuszkę.
Dziękuję, ale teraz potrzebuję tylko butelki i tego markera. Zobacz, mogę to poruszyć bez dotykania. I voilà!
O rany, nie wiedziałem, że te butelki potrafią czarować. Co?
Oczywiście, że mogą. Zobacz jeszcze raz. Łusz! Niesamowite, prawda?
Sam sprzedaje butelki, sam zarabia pieniądze, sam otwiera swój własny magiczny teatr! <laughs> Tak!
Aha, i Sue tam pracuje? Nie dziękuję. Poza tym butelka nie jest magiczna, to tylko kolejna sztuczka.
Co masz na myśli, mówiąc, że nie jest magiczna?
Po prostu poproś publiczność, aby skupiła się na markerze, a potem dyskretnie na niego dmuchnij. Widzisz?
Więc jednak nie chcesz być moją wspólniczką, co?
Cóż, nie teraz, dobrze? Oto następna sztuczka magiczna. Tada!
Hej, co zrobiłaś? Wiesz, że to oznacza dyskwalifikację?
Spokojnie, pokażę ci, jak to zrobiłam. Patrz, musisz tylko pocierać palcem w ten sposób.
Sue, nie możesz ujawniać swoich sekretów! Nikt nie kupi biletów na przedstawienie! Muszę zarobić mnóstwo pieniędzy, aby otworzyć własny teatr magii.
O, Sam, czy to nie Roger w ogromnym magicznym kapeluszu? On też jest magikiem?
Roger, ale przecież mieliśmy umowę! Jak on śmie!
Tak, idź sprawdzić. A ja dokończę wyjaśniać.
Sue, nie widziałem tam nikogo!
Cóż, może się pomyliłam. Przepraszam.
Zachowujesz się dziwnie.
A co powiesz na to? Aha.
Zaraz, czy on nie był pomarańczowy? A teraz jest żółty, jak to możliwe?
Och, masz na myśli ten trik z markerem zmieniającym kolor. <laughs> Pamiętasz, jak ćwiczyliśmy ten ruch? Cóż, teraz wykonujemy go obiema rękami. Łatwizna, żadna magia nie jest potrzebna. I jak to się stało? Sam!
Nic specjalnego, tylko trochę magii. <laughs>
Aha, w samą porę.
Ej, oddaj to! To mój marker! Mój magiczny marker, Sue!
Mówiłam ci, tu nie ma żadnej magii. To tylko sztuczka, której każdy może się nauczyć. Widzisz?
Za szybko, Sue, zwolnij, proszę.
O, przepraszam, Sam. Zrobię to wolniej dla ciebie.
Dziękuję.
Ale patrz uważnie, nie powtórzę tego triku ponownie, okej? Ups, gdzie podział się marker?
O nie, Sue, jak mogłaś to zgubić? Gdzie on jest? To był mój ulubiony marker!
O, tu jest Sam. Nic nie znika bez śladu. No cóż, może z wyjątkiem ciastek. <laughs>
Nie wiem, o co ci chodzi, Sue.
Okej. A teraz co o tym myślisz?
Hej, nigdy nie uwierzę, że to nie jest magia.
Co? Dobrze, pokażę ci, jak to się robi, jeśli dasz mi 3 ciastka.
Myślę, że mogę zaoferować ci dwa ciastka. Zgoda?
Umowa stoi.
Ach, zrobiłem się trochę głodny. <laughs>
Och, Sam. Okej, po prostu przyklejasz ołówek do tylnej części kciuka taśmą w ten sposób.
Wow, byłem pewien, że to prawdziwa magia.
Teraz zamierzam zjeść te pyszne ciasteczka, które mi obiecałeś. Hej, Sam, mieliśmy umowę.
Umiem też robić znikającą magię. <laughs>
Jak mogę mu teraz ufać? Ech, jestem taka głodna.
Muszę nauczyć się tej sztuczki, widzę jej potencjał. Dobra, muszę się przygotować do negocjacji.
Ach, ale bym chciała, żeby ktoś przyniósł mi coś słodkiego i pysznego.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Za późno, Sam. Tak czy inaczej, domyślam się, przyjaciele, że chcecie nauczyć się tej sztuczki, prawda?
Twoje umiejętności dedukcji są świetne, Sue! Zupełnie jak twoje umiejętności magiczne. Proszę, naucz mnie!
Wszystko zależy od twoich umiejętności malarskich i zwinności palców. Spójrz. Jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz. Widzisz?
Wow, zatyczka rzeczywiście wygląda, jakby skakała! To niesamowite! To samochód z lodami! O, nagle mam taką ochotę na lody. Chciałbym mieć trochę pieniędzy. Sue, bardzo proszę!
Weź to i kup dla mnie też truskawkowe.
Co? To prawdziwe? Ona jest prawdziwa! Wow!
Samochód odjeżdża.
<laughs> Samochód jest już nieważny. Kontynuuj! Moja skarbonka jest pusta, wypełnię ją pieniędzmi!
Nie ma mowy. Nie mogę wyczarować monet z powietrza. Spójrz na to. Musisz trzymać mocno monetę i po prostu wykonać taki ruch.
O, więc ten trik nie sprawia, że monety się mnożą?
Cóż, ten następny trik może przynieść ci niezłe napiwki.
Czy będę musiał podać herbatę?
<laughs>
Zaśpiewać? Zagrać na gitarze? O co chodzi? Powiedz mi!
Możesz zrobić coś bardziej ekscytującego. Jak to? Możesz sprawić, że marker zniknie na dobre. Widzisz? Zniknął.
Trochę się boję. Nie chciałbym mieć do czynienia z czarną magią. Potrzebuję markera. Chcę pokazać własną sztuczkę.
Och, oczywiście, czarna magia może podzielić się z tobą tym markerem. <laughs>
Nawet tak nie żartuj, Sue, proszę. Tak czy inaczej, oto sztuczka. Abracadabra! Wash! <laughs> Okej, podążaj za mną, markerze. <laughs>
Wow, to naprawdę fajne.
Tak, mówiłem ci, robię prawdziwą magię. O, pomocy!
Ups, mamy problemy techniczne.
Puść mnie, puść mnie, ty głupi cosiu! Puść mnie!
Mam cię.
Ech, polubcie ten filmik, jeśli jesteście pod wrażeniem mojej magii.
I pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał. Do widzenia.
Wow!
Sam uwolnię cię.